Halo, halo, witam was w czwartek, film nagrywany w środę, jest czas, więc korzystam. Tu właśnie kurki dzisiaj jadą moje środowe zbiory pokrzywy w ciągu godziny worek. Posiekana połowa już jest i witaminki. Ja tutaj akurat dałem jęczmień, który mam w mniejszej jakby otręby jęczmienia albo mniejsza postać niż pszenica, kukurydza, skorupki jaj zmielone, no i pokrzywa, więc bomba witaminowa, czas zacząć, więc smacznego. Tutaj uniosek moje kapciuchy, kichacze, wszystko w porządku, koguty jeszcze żyją. A jajka są, pięknie, jeszcze dzisiaj nie zbierałem, ale nie będę wam tego nagrywać. Pozbieram, bo chyba to nie jest zbyt interesujące. Jak widzicie, jeszcze słoma czysta, ale to jest kilka godzin dopiero. <laughs> Tu już mi zdążyły porozrabiać, oczywiście porzucać jedzenie, ale to wiadomo. Dzisiaj będziemy mieli drugą część ciekawostek, więc was serdecznie zapraszam. Do zobaczenia za chwilę. No i jestem, jak widzicie, kury korzystają z tych paśników. Taki był plan, więc jak nie ma deszczu, jak najbardziej niech sobie one będą. Kaczuchy leniwe. No i jedziemy. No moi drodzy, o właśnie, co do kogutów. Układ władzy. Jak wiecie, u kur panuje tak zwana hierarchia. Zawsze na szczycie powinien stać kogut. Dlatego kwestia mieć koguta nie, tu nie patrzcie na tą ilość, bo to jest przesadna ilość. Tu zostaną 4 na 42 nioski, jakoś tak i tyle. Reszta idzie na rosół. Spokojnie. I to zawsze stoi kogut na władzę, a później jakby jego psiapsiółki. I że tak powiem, walka o dominację już się toczy w odchowalniku wśród jednodniowych piskląt. One już zaczynają jakby między sobą ustawiać hierarchię i władzę, kto jest... No właśnie, kto jest pierwszy? No musiał się odezwać władza. Władza nadzwyczajna tego kurnika. I wiadomo, z czym to się wiąże. Ten, kto ma władzę, ten śpi lepiej, je lepiej i ma wszędzie pierwszeństwo. I to możecie śmiało zobaczyć u kur, że ta władza jest fajna i jest perfidnie pokazana. Tutaj właśnie to jest ten młody kogucik, który zostaje z młodych. Jednak jest kogucik i zostaje. Jest decyzja, zostaje. Ja go też ratowałem, więc... bo był ciężko chory, jak był pisklakiem, więc on zostaje na 100%. Brahma jest. Wszystko się dzieje, więc tak wygląda. U kur jest ścisła hierarchia.
I tak, czym jest władza? Kto ma władzę? Ten, kto najładniej wygląda. Widzicie? Wszędzie rządzi uroda jednak. Władzę przyjmuje ten kogut, który jest największy, ma największy grzebień, jest najsilniejszy i po prostu tego, co kury lubią, bo tak jak było w ostatnim odcinku, im ładniejszy kogut, tym więcej ma psiapsiłek. Choć ja się dziwię, bo to ten kogut dla mnie jest najładniejszy, jeżeli chodzi o nioski. Choć nie powiem, biały mi też się podoba, ale to on rządzi w tym kurniku i niech tak pozostanie. Mi to pasuje. <clears throat> No i mamy następne. O, znowu koguty młode rządzą w kurniku. Trzecie, kury się nie pocą. Jakby powiedzieć, kura nie posiada tak jak my gruczołów potowych i jakby to powiedzieć, ona się w ten sposób jakby nie poci i nie mając gruczołów jakby nie reguluje tej temperatury przez skórę, tak jak my. Regulują ją przez tak zwane zianie, czyli oddech, czyli coś podobnego jak psy, czy też otwieranie dzioba jakby wyrównuje tą temperaturę w swoim ciele. Kolejna ciekawa rzecz, co w sumie mnie dosyć mocno zaciekawiła, że jakby przy kościach długich, skrzydeł i nóg, tak jak każdy wie, kości posiadają tak zwany szpik. Kury go nie posiadają. W tych oto kościach długich, czyli tak jak łapki i tym podobne, kury posiadają powietrze. Czyli jakby powiedzieć, kury kości ciężkich nie mają. I tu jeszcze jest taka ciekawostka, że kura nawet posiada od 13 do 14 kręgów szyjnych. I to jest różne. Bo jeżeli chodzi o nas ludzi, wiadomo, że my tych kręgów mamy, znaczy, Boże, no mamy 7, przypuśćmy nawet żyrafa. Tak czy siak ona ich posiada 7, a u kur jest to w zależności od długości szyi. Teraz tak, każdy z nas ma na pewno jajka. Prawda? No i zdarza się, że te jajka są duże. I zastanawiamy się, jak to kura zniosła. Proste. Kości miednicze, tak jak u nas, u kur nie są rozrośnięte, są osobno. Dlatego kura jakby nie ma problemów ze zniesieniem większego jajka. Więc dla nas nie powinno nas to zastanawiać, że kura, o, takie wielkie jajko zniosła, jak ona sobie dała radę. Proste, bo natura uzbroiła je w taki sprzęt, żeby nie miały z tym żadnego problemu. I z ciekawostek, największe jajko kury, jakby zdeklarowane, wynosiło 180 gram. No to się kura musiała faktycznie trochę wysilić, żeby to w sumie wypchać, prawda? Czy nie? Musiała się wysilić, nie? Ja też tak uważam.
Jeżeli chodzi jeszcze o jajka, jakby to powiedzieć, to jest bardziej biologicznie. Kura posiada tylko jeden jakby jajnik, który właśnie co dzień wytwarza jajka, czyli komórkę rozrodczą. No i jak wiadomo, zapłodniona, jakby to powiedzieć, no występuje kuciaczek. I tak jak jest mówione, już kiedyś o tym wspominałem, wy w komentarzach też, nasienie koguta kura przetrzymuje nawet do 14 dni. Więc właśnie w tym rozdzielaniu zazwyczaj, jeżeli hodowcy rozdzielają pary czy coś, jajka dopiero zbierają po okresie 2 tygodni, bo wtedy jest pewność, że po pozostałych kogutach jakby nie ma śladu. Ha! Widzicie? Więc zawsze pamiętajcie, ten okres 2 tygodni po rozdzieleniu trzymajcie, bo zawsze może się zdarzyć, że jednak się okaże miks, tak jak w moim przypadku się czapka wepchała w brachmę. No i ostatnia sprawa, jeżeli jesteśmy przy jajkach, to też mowa o skorupce. Wiadomo, że skorupka składa się z węglanu wapnia, czyli pokrótce mówiąc wapnia, ale często się zdarza, że jajka są twarde. Jak to się staje, że kurczak jednak sobie daje z tym radę? I tu jest taka ciekawostka, że kurczak po prostu podczas rozwijania się w komórce pobiera cały węglan wapnia z jajka. I w związku z tym przy okresie klucia to jajko jest większe niż na początku. I wtedy właśnie kurczak jakby sobie daje bez problemu radę sobie wyjść i nadziubać te jajeczko. Jakby jajko staje się elastyczne. W sumie jakbym tego nie sprawdzałem, tak w sumie, ale jakby się tak przypatrzyć, zwrócę uwagę na pewno teraz przy kluczu, czy faktycznie to jajko, ono jest inne, na pewno jest cieńsze. A wiadomo, że kura z czegoś, ten kurczak musi pociągać witaminy, tak jak wiemy, żółtko zawiera przeciwciała różne i tym podobne, nie takie, które wiążą się z wiadomo, tak jak mówiłem w poprzednim filmie, z szczepionkami, ale inne od przeciwciała, która kura musi mieć, jakby kura przekazuje w tym żółtku, jak i również, widzicie, pobranie tego wapnia świadczy o tym, że to jajko naprawdę jest bogate i jakby kura wykorzystuje wszystko, co się da do cna, dlatego tak ważne i istotne jest żywienie się kur, czy też nie pobieranie jajek od chorych kur, bo wtedy, pamiętajcie, wszelkie bakterie chorobotwórcze w większości przypadkach dostają się do jajka, czyli rodzą się tak zwane chore pisklęta lub jakby nie wychodzą pisklęta, no bo już są za słabe albo w ciągu 2 dni słabną.
Tu widzicie, kury sobie szaleją, jedzą jajka. Boże, jedzą jajka. No jajka w sumie też, bo skorupki tu to jeszcze wyżerają mi tu pokrzywki. Tu sobie kurka siedzi, siedzi. Zamulica. I to tyle. Nie wiem, zobaczę jeszcze, czy mi się uda jakieś ciekawostki na trzeci odcinek w związku z tym znaleźć. Mam nadzieję, że film wam się podoba. Dzięki wielkie za subskrypcję, za to, że jesteście. Jest dla kogo nagrywać. Łączenie się moją pasją z wami sprawia mi przyjemność, nie ukrywam. Mam nadzieję, że słuchanie mnie wam też. No patrzcie, co one mi tu za rozróbę robią. Tak się uparły na ten trawnik, <laughs> że tak powiem, na ten teren zielony, że tu jest rozrubana całego. Dobra, niech sobie robią. Tyle ich. Dobrze, moi drodzy, ja kończę. Widzimy się w kolejnym odcinku. Wam życzę miłego dnia i do usłyszenia. Dzięki, że jesteście. Trzymajcie się. Ekipa was serdecznie pozdrawia. Zatłoczona ekipa, patrzcie, no. No i jeszcze właśnie, tak właśnie myślałem nad likwidacją wajdotów, jednak rezygnacja z tej hodowli. Ale chyba podjąłem decyzję, że po prostu to, co jest, zostaje, ale nowych wajdotów nie będzie, bo jednak jest bardziej kolorowo na tym podwórku. O, tu moja młoda brachemka rośnie, jeszcze tutaj. Więc mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku. Dobra, ja was pozdrawiam, trzymajcie się. Jeszcze raz do zobaczenia w kolejnym odcinku.